Sezon 2025 Formuły 1 miał być rokiem konsekracji dla Oscara Piastriego. Młody Australijczyk, jeszcze kilka wyścigów temu solidny lider mistrzostw, wydawał się zmierzać do tytułu z lodowatym spokojem i godnym pozazdroszczenia kontrolą. Ale coś się zepsuło w Austin. Grand Prix Stanów Zjednoczonych zawaliło zamek zbudowany z taką precyzją przez McLaren, a teraz wszystko, co zostało, to padok w fermencie, podejrzenia odbijające się między ścianami papajowego boksu i pytanie, którego nikt nie ośmiela się zadać na głos, ale wszyscy myślą, czy zespół naprawdę wiosłuje przeciwko swojemu głównemu kierowcy? Na torze dystans między Piastrim a Norrisem był oczywisty. Ten sam pakiet, te same specyfikacje, te same ulepszenia. A jednak jeden walczył o zwycięstwo z Verstappenem, drugi łapał oddech na piątej pozycji, niezdolny znaleźć przyczepności, równowagi czy prędkości końcowej. Dane mówią jasno. Norris był szybszy na prostej, precyzyjniejszy w zakrętach, bardziej stały w tempie wyścigu. Wszystko to według McLaren byłoby owocem prostych różnic w stylu jazdy. Ale nikt w padoku naprawdę w to nie wierzy, bo od tygodni coś śmierdzi. Klimat w boksie McLaren się zmienił. Napięcia można kroić nożem. Zachowanie Piastriego, zwykle zimne i kontrolowane, stało się bardziej nerwowe. Komunikaty radiowe zdradzają frustrację, niepewność, utratę zaufania. Po drugiej stronie garażu Norris wydaje się bardziej zrelaksowany, bardziej zdecydowany, bardziej wspierany. Nie mówi się o sabotażu, ale o faworyzowaniu. Subtelne uprzedzenia, decyzje strategiczne lekko niezrównoważone, nowe opony przydzielane w kluczowych momentach, priorytet w pit stopach, niuanse oczywiście, ale w nowoczesnej Formule 1 to właśnie niuanse decydują o mistrzostwach. Andrea Stella próbował uspokoić wody. Oświadczył, że nie będą ustanawiane hierarchie, dopóki matematyka tego nie wymusi. Ale to właśnie ta matematyka przeraża. Z 5 Grand Prix i 2 sprintami na horyzoncie każdy punkt może być wart złota. Piastri ma 346 punktów, Norris 332, Verstappen 306. Margines minimalny. Jeśli czeka się za długo, ryzykuje się utratę wszystkiego. Ale jeśli decyduje się teraz, łamie się kruchy sojusz między dwoma młodymi lwami gotowymi do walki o tę samą koronę. Precedens przeraża. 2007. Hamilton i Alonso zniszczyli się w domu McLaren, przekazując tytuł Raikkonenowi o jeden punkt. Nikt nie chce przeżyć tego koszmaru ponownie, ale każdy weekend, który mija bez jasnego stanowiska, to kolejny krok w kierunku przepaści. Red Bull wraca. Verstappen jest cichy, ale śmiertelny. Zebrał 119 punktów z 133 możliwych w ostatnich 5 rundach. Nie musi wygrywać każdej niedzieli. Wystarczy, że McLaren będzie dalej potykać się sam. I podczas gdy prześladowca się zbliża, presja na Oscara Piastriego staje się nie do zniesienia.
To jego pierwsza prawdziwa walka o tytuł, a jego zachowanie to pokazuje. Tam, gdzie wcześniej jeździł z lekkością, teraz waży każdy ruch. Tam, gdzie wcześniej się uśmiechał, teraz zamyka się w milczeniu. Strach przed porażką wkrada się w myśli. Uczucie bycia pozostawionym samemu jest druzgocące. A gdy kierowca zaczyna wątpić w swój własny zespół, niemal niemożliwe jest zszycie tego rozdarcia. Głos w padoku jest zawsze ten sam. Piastri już nie ufa. A gdy lider mistrzostw nie ufa własnemu murkowi, katastrofa jest tuż za rogiem. Porównania z Leclerciem 2022 się mnożą. On też na początku sezonu wydawał się niezwyciężony. Potem przyszło zamieszanie strategiczne Ferrari i psychologiczne załamanie. Teraz duch tego upadku unosi się nad Oscarem, ale jeśli McLaren naprawdę gra na korzyść Norrisa, dlaczego? Według niektórych Norris jest uważany za bardziej politycznie dojrzałego, bardziej podatnego na manipulacje, bardziej zgodnego z wewnętrznym przywództwem. Ma głębszy związek ze Stellą. To człowiek, na którym zespół może polegać nawet w chaosie. Piastri natomiast to outsider, który spalił etapy, naturalny talent, który jednak nie zintegrował się jeszcze całkowicie z polityczną dynamiką zespołu. Wszystko to dzieje się w kontekście, w którym McLaren jest głodny tytułów. Nie wygrał mistrzostw od 17 lat. I wie, że okazje takie jak ta nie pojawiają się często. Dlatego pokusa, by subtelnie pchnąć w kierunku jednego konia, jest bardzo silna. W F1 równość między kolegami z zespołu to użyteczne kłamstwo, dopóki nie stanie się przeszkodą. I być może dla McLaren ten moment już nadszedł. Ale czy naprawdę możliwe jest, że McLaren manipuluje własnym przeznaczeniem? W hiperkontrolowanym świecie nowoczesnej Formuły 1 słowo sabotaż brzmi przesadnie. Nikt nie może manipulować samochodem bez pozostawienia śladów danych. Każdy parametr, każde ciśnienie, każde polecenie jest rejestrowane w czasie rzeczywistym. Jednak manipulacja psychologiczna nie pozostawia cyfrowych śladów. I to właśnie te małe, niewidzialne akty robią różnicę. Wymiana opon lekko opóźniona, strategia mniej agresywna, komunikat zespołowy bardziej niejasny. I wątpliwość rośnie. W głowie kierowcy te szczegóły stają się górami. Oscar Piastri zaczął widzieć duchy. Zaufanie do boksu pękło. Lodowaty spokój pokazywany w pierwszych wyścigach ustąpił miejsca napięciom w spojrzeniach i ledwie zaznaczonym komentarzom. Po Grand Prix Stanów Zjednoczonych australijski kierowca oświadczył, że nigdy nie czuł się komfortowo w samochodzie. Nie mówił o problemach technicznych ani o osobistych błędach. Mówił o uczuciu, o braku połączenia. Ciężkie słowa w sezonie, który rozgrywa się na granicy tysięcznych. Po drugiej stronie Lando Norris nie zrobił nic złego. Jeździ w najlepszej formie swojej kariery. Stały, szybki, agresywny. Ale jego obecna forma tylko zwiększa presję na kolegę z zespołu. Zespół temu zaprzecza, ale percepcja na zewnątrz jest jasna. Waga się przechyla. A gdy percepcja się zmienia, wszystko się zmienia.
Formuła 1 zawsze była grą niewidzialnych równowag, a w McLaren ta równowaga wydaje się blisko punktu załamania. Problem polega na tym, że nawet jeśli zespół nie ma bezpośredniej winy, samo uczucie faworyzowania może generować rzeczywiste efekty. Piastri ryzykuje wejście w błędne koło. Wątpliwości, chwiejne występy, spadające zaufanie. Już się to zdarzyło wielu innym. Gdy kierowca czuje się pominięty, nawet nieświadomie, zaczyna jeździć z mniejszym instynktem. Zaczyna za dużo myśleć. A w F1 za dużo myślenia to synonim przegrywania. Z drugiej strony McLaren jest pod oblężeniem. Red Bull powrócił groźnie, Verstappen odzyskał solidność, jasność umysłu i konkurencyjny samochód. Zespół z Woking nie może sobie pozwolić na wahania. Każdy błąd strategiczny może być śmiertelny. Ale właśnie z tego powodu wybór niebora między dwoma kierowcami staje się błędem samym w sobie. W tak wyrównanym sezonie największym ryzykiem jest pozostanie sparaliżowanym. I dotychczas to dokładnie to się dzieje. Andrea Stella nadal broni polityki równości, ale historia uczy, że zespoły wygrywające mistrzostwa często podejmują niewygodne decyzje. Red Bull robi to każdy sezon. Ferrari na dobre i na złe robiło to przez lata. A Mercedes zbudował imperium, wspierając Hamiltona jako człowieka zespołu. McLaren natomiast wydaje się bać konfliktu, ale unikając konfliktu, ryzykuje stworzenie jeszcze głębszego. Co się teraz stanie? Finałowa faza mistrzostw zapowiada się jako najbardziej rozpalone z ostatnich lat. Meksyk, Brazylia, Katar, Las Vegas, Abu Dhabi. 5 rund, 5 pułapek. Presja będzie najwyższa. A jeśli Piastri będzie nadal czuł się izolowany, jego wydajność ucierpi. I wtedy, nawet jeśli nie było żadnej bezpośredniej manipulacji, rezultat będzie ten sam. Utracony tytuł, podzielony zespół, skompromitowane relacje. Są głosy w padoku, które już mówią o możliwym rozdarciu między Piastrim a McLaren w 2026. Nic potwierdzonego, ale hałas to zawsze pierwszy objaw ognia. Jeszcze bardziej ryzykowny scenariusz dla McLaren, który mógłby znaleźć się w sytuacji utraty nie tylko mistrzostw, ale także jednego z najbardziej obiecujących młodych kierowców na siatce. Byłaby to podwójna porażka. Techniczna i zarządcza. Ale prawda jest taka, że nikt nie wie, co się stanie. Może to wszystko być owocem serii niefortunnych zbiegów okoliczności. Albo nie. Moglibyśmy stanąć przed podręcznikowym przypadkiem źle zarządzanej presji psychologicznej lub nieprzyznanych faworyzowań. W każdym przypadku następny rozdział będzie decydujący. Bo w Formule 1 wszystko zmienia się w mgnieniu oka. Zjazd z toru, safety car, wybór w boksach, nieodpowiedni komentarz i napięcia, które wydawały się uśpione, mogą eksplodować na żywo przed światem.
A ty co myślisz? Czy McLaren naprawdę faworyzuje Norrisa, czy tylko obserwujemy naturalne wyczerpanie zespołu, który nie był gotowy do zarządzania dwoma pretendentami do tytułu? Czy Oscar Piastri jest ofiarą politycznej gry, czy po prostu pokazuje ograniczenia młodego kierowcy w jego pierwszej prawdziwej światowej bitwie? Daj nam znać w komentarzach. Twoja opinia jest fundamentalna dla zrozumienia, jak głębokie jest to trzęsienie ziemi w domu McLaren. A jeśli myślisz, że napięcie jest już wysokie, poczekaj, aż odkryjesz, co dzieje się wewnątrz Red Bull. Kliknij w wideo, które pojawia się teraz na ekranie, aby wejść w kulisy krzyków między Verstappenem a jego inżynierem w Budapeszcie. Zaufaj mi, to dopiero początek. Dzięki za oglądanie. Do następnego razu.